Pralka jest po generalnym remoncie u mnie. Wąż oczywiście też nie jest oryginalny, już zmieniony. Wszystko było rozbierane, czyszczone. Jest tabliczka. Nie wiem, czy będzie czytelna. Tak, osiemdziesiąty siódmy rok. Wszystko jest oryginalne, poza wężem i opaską tutaj, nie? I zawieszką oczywiście. Tak. Silnik przyczepiony do wiadra. Ruski sprzęt. Jak coś to będzie w opisie. Co za sprzęt jest? Także jak mówiłem, pralka jest po generalnym remoncie. Tu wymiana uszczelek wszystkich. Eee, czyszczeniu, smarowaniu, myciu i tak dalej. Wygląda jak nowa praktycznie, nie? Tylko no wiadomo, plastik po trzydziestu trzech latach gdzieniegdzie pożółknięty taki. No ale tu już się nic nie da zrobić z tym, nie? No. Fajnie, że trochę woda z rdzy. W rurach wody nie było. Szparuje. Trochę skręcimy, za gorąco. Oj, oj, za gorąco woda.
Aha, czy sucho? Zaraz zanurzy się yy, wirnik, zobaczymy, czy będzie sucho. A tutaj no, przepuszcza. Trzeba będzie dokręcić to. No i za, uwaga, wirnik zanu zanurzył się w połowie. Czyli już uszczelniacz będzie zanurzony w połowie. No już teraz będzie, już będzie cały. Poziom wody jest tutaj. O. Trochę woda taka średnia, no ale już. No, większy. No, przepuszcza odrobinę. Ten wąż jest taki, no niezbyt. W sensie jest, no nie jest zużyty, ale ale jest, no taki, no nie nadaje się do tego, no. Się zagina, on jest za, za miękki po prostu taki. I troszeczkę za krótki, bo to jest taka zawieszka na niego. Będę musiał zrobić inaczej trochę. Nie włączę jej teraz, bo wychlapię całą wodę. Zaleję wszystko, ona taka jest właśnie tragiczna. Dobijamy do poziomu. Dobra, jest woda do poziomu. Może nawet... Nie, no dobra, jest. Jest do poziomu. Także teraz tak, proszek. Trzeba zamknąć i dopiero wtedy włączyć. I będzie w proszku normalnie. Jakąś tam szmatkę taką rzucę. Ciekawe jak to pierze. I uwaga. No. Jak widzimy, pralka chodzi. Uuu, nawet szarpie. No.
O. Pralka ma niby kilogram pojemności suchej bielizny, ale ja, to jest niemożliwe, ponieważ no te wirniki po prostu nie będzie się kręcić, ona jest za mała po prostu, no. Jest takie, no dosłownie. I zaraz chwila prawdy, czy tutaj jest szczelne. Jest szczelne na razie. Ale słaby kondensator ma trochę. Się piana robi, zaraz będzie awaria systemu. Tam może będzie widać, o. Tak sześć, sześć minut niech będzie, bo ona jest do pracy przerywanej, przystosowany ma silnik, więc tak jak Romo coś, no. Się bardzo grzeje i musi być przerwę, nie? No. Fajnie chodzi, tylko szkoda, że na dwie skarpetki, no dosłownie. Więcej nie uciągnie. Będzie stało i koniec, koniec. W ogóle tego prawie nie rusza, no co chwilę tylko szarpnie i koniec. Słabe. Woda zabarwiona. O. Ale ma direct drive, napęd bezpośredni, nie? Ale przez taką konstrukcję w ogóle tego wirnika, no to jest po prostu, no, no słabe, no. Niby szybko się kręci, tysiąc trzysta osiemdziesiąt obrotów ma wirnik, ale no kiepsko rusza tym, no. Także tu wali wodą po tym, więc nie można na otwartym prać. Chyba żeby tu postawić w ogrodziku, a tu choinka stoi, nie? W ogóle ten film będzie po świętach pewnie wrzucany, bo jeszcze mam zaległe. Ale woda takie czterdzieści pięć stopni gdzieś. Uuu, się już pojawia. Zaraz mi Shidorę zaleje. <laughs> Ledwo się mieści tutaj, no, mimo że jest malutka bardzo, nie? No malutka, sama nazwa mówi. <laughs> Oryginalny. Tu sucho. Ciężko się dostać. Sucho. A się trzyma tylko na tej, na... Na tym plastiku takim, obrzeże się to nazywa bodajże. Na obrzeżu wirnika, nie? I ono jak się odkręci, to będzie zaleje to wszystko i silnik odleci. <laughs> No, jeszcze na razie chłodne leci. A zaraz trzeba będzie kończyć. Uuu, słaby kondensator ma bardzo już. Hmm, jak to zrobić technicznie? Żeby wam chociaż trochę pokazać, jak to tu dochodzi. Chociaż kurde, zaleje to mi wszystko. Ojej, oj. No nie, to jest głupi pomysł, bo tu wszystko... Nie, no ta pralka jest <laughs> tak kurde kiepska. To się w głowie nie mieści. Nie no. Dobra. Trzeba będzie kończyć. To już z siedem minut się pierze. Taka malutka ścierka, a normalnie zwalnia, jak jest na wirniku. Jak przelatuje. Kondensator do, do kitu, no. Też bardzo śmiesznej konstrukcji. Kurde, chlapie to. O, słychać było. Dobra. Trochę lipa. <laughs> Za dużo proszku. Także akcja, akcja wyławianie. Troszkę przypuszczę, ale to... Hmm. Ładnie. Aha, już wiem. No źle zrobiłem, bo tu jest jakiś plastik w tym. To jest sztywne. Dlatego tak. <laughs> Nie, no nic mi nie będzie. W końcu to ruskie, nie? Dobra.
Spust. Woda lekko zabarwiona na czerwono. O. A silnik się jakoś tak nie nagrzał fest. Może trochę. No się zagina i koniec. <coughs> Ona się nadaje do prania tylko na, na zewnątrz. Na trawie gdzieś albo coś równej. O. No bo wtedy można prać na otwartej pokrywce, nie? Albo w brodziku, to jest niestety nierówny, więc nie można. No i oczywiście wada pralki. Nie, nie wylewa do końca wody, bo jest wyżej otwór. Dobra. Jak ją tu teraz zrobić, żeby nie spadła? No, jeszcze ciężko chodzi. <laughs> Włączymy. Niedobrze.
Niech sobie ta piana opadnie. Więc woda nie schodzi, jak nie schodziła. Trzeba, trzeba ją przechylać. O, ta wylewka jest za wysoko. No, ale sobie to płuczemy. W sumie do płukania tego to mogłem użyć pralki mojej konstrukcji, ale, ale nie wyciągałem jej, bo to by trzeba wtedy stawiać ją na wirówce. I tego, no i przepłukałem ją znowu. Tyle wody zostaje na dnie. <laughs> Nie polecam malutkiej dwa pierwszej serii. Tą drugą co jest, to ma wylewkę tutaj na dnie. Idzie z przodu, to jest lepsza i tu jest obudowany bardziej wirnik. Tu jest zabudowa, mocniej się trzyma, a to się trzyma tylko na tym, nie? To się odkręca i wychodzi cały silnik, nie? <laughs> Katastrofa. Co Ruscy wymyślili, nie? I to w osiemdziesiątym siódmym roku. Masakra. Tyle wody. Z półtora litra wody zostaje na dnie. Dobra. Z tej pralki to tyle chyba. <laughs> Nic ciekawego w sumie. Tak, o. Jeden film może być, ale... Tak. Made in Z S R R.